To jest Jeep Avenger, najnowsze dziecko Jeepa. Zaraz pokażę Ci wszystkie smaczki, jakie projektanci porozrzucali po samochodzie, a jest ich całkiem sporo. Zapraszam. Zaczniemy od maskownicy przedniego radaru, gdzie znajdziemy kompas, który wskazuje nam współrzędne na Turyn we Włoszech, gdzie auto zostało zaprojektowane. A zaraz obok w przednim zderzaku mamy grill w grillu, czyli siedmiożebrowy grill z dwoma przednimi lampami, charakterystyczny dla Jeepa. A co mamy na przedniej szybie? Chłopca z lunetą, który odkrywa świat. A co on tam widzi? Po drugiej stronie chłopiec obserwuje gwiazdy. Z tyłu natomiast majestatyczne góry, czyli trudny teren do jazdy, naturalne środowisko dla Jeepa. Tutaj jest dopiero fajna ciekawostka, żebyście nie próbowali tego zmywać. Prawdziwa biedronka 3D. W tylnych lampach też mamy smaczek. Motyw X, nawiązujący do wojskowych karnistrów i oczywiście siedmiożebrowy grill z lampami. Wiemy, że początki Jeepa to oczywiście armia amerykańska. No i w środku mamy też niespodziankę. Logo Jeep na boku deski rozdzielczej, tylko dla wtajemniczonych. To są ukryte smaczki, które znaleźliśmy w Jeepie Avenger, ukryte przez włoskich projektantów. Amerykańsko-europejski samochód. A jeżeli chcesz zobaczyć tego Avengera na żywo i się nim przejechać, zapraszam do GP NYSA.